Minęło 14 godzin, ale temperatura na zewnątrz jest taka sama, czyli 30 stopni. Kompost doszedł do jakichś 55-60 stopni, w zależności od miejsca. A wczoraj nagrywałem przez ponad 2 godziny, bo to do godziny 10. Ten kompost ma około 10 metrów sześciennych, z czego jakieś 3 do, nie, znaczy 4 do 5 metrów sześciennych to są zrąbki z świeżych gałęzi i liści. Około 1,5-2 metry sześcienne to jest obornik. Zresztą widać tutaj trochę takich kawałków obornika koński. Następnie około metra półtorej to jest trawa, która jest ścięta tutaj z tego pola dookoła i chwasty. I tą trawę też tutaj widać. Tutaj bardzo zwracałem na to uwagę, żeby przy każdym kolejnym przewracaniu tego kompostu po prostu ją rozbijać, bo inaczej ona by się tak zbijała. I ostatni składnik to jest taka gruba frakcja z kompostu, który robiłem jakoś w okolicach marca, kwietnia z podobnych składników, tylko mniejszą ilość wtedy robiłem. I to jest ta przesiana frakcja kompostu, która jak widać, ona jest już taka bardzo, bardzo, bardzo fajna, bardzo podobna do ziemi, gotowa do wysypania na grządki, ale ona raczej poczeka na przyszły rok, jak będę poplon sadził. A to taki view na obecny wygląd moich grządek. Jak widać, pomidorki elegancko rosną. Tutaj, jak widzicie, te kołeczki takie, różne rzeczy podosadzane.
Tu na przykład robię eksperyment z rozsadami marchewek. To są marchewki posadzone kilka dni temu. A to na przykład są marchewki, które są posadzone w styczniu, pod koniec stycznia. To one już są gotowe do zebrania. To są marchewki z początku marca, a to są marchewki z kwietnia.